Cześć, jestem Norbert, za kamerą jest Konrad i witam Was na kanale Taste Off. Dzisiaj jesteśmy znowu w Warszawie i dzisiaj testujemy warszawskie zapiekanki. Zapiekanki przeżywają w pewien sposób renesans chyba teraz, bo naprawdę zrobiło się o nich głośno, od, od takich typowych z budek do niemalże kraftowych zapiekanek. No i właśnie dzisiaj takich będziemy próbować. Od prostych do nawet takich e, od uczestnika e, Master Chefa. Więc jeżeli jesteście ciekawi, gdzie możecie w Warszawie zjeść dobre zapiekanki i na które rzeczywiście warto się wybrać, zapraszam Was na dzisiejszy film. To pierwsze miejsce przed nami. E, zapiekanki z Lussi, czyli już kultowego miejsca w Warszawie. Działa od ponad dwudziestu pięciu lat. No i jeżeli chodzi o zapiekanki, no to każdy mówi, że tutaj powinno się wstąpić na zapiekankę taką jak kiedyś. No właśnie, taką jak kiedyś. Jakie, Konrad, kiedyś były zapiekanki?
To kiedyś była przyczepa z Niewiadowa i zapiekaneczka z niby serem, z niby pieczarką, to wszystko zamrożone, ze wspaniałym tanim keczupem, ale jednocześnie to było cienkie, chrupiące i e, wspominam to bardzo dobrze.
Ten ketchup tam pasował. No, powiem Ci, że ta na pewno jest chrupiąca, słychać. E, jest ketchup, który, wezmę na palca na razie, który nie przypomina tego przeźroczystego z Torteksu. No i mamy zapiekankę z dodatkami za szesnaście złotych całe, słuchajcie. Prażona cebulka, do kapusta, czerwona, biała, marchewka, ketchup, ser, który jest dosyć mocno spieczony i sama zapiekanka jest dosyć mocno spieczona, więc co, biorę pierwszego gryza, przekonamy się.
Bardzo proszę.
Chrupiąca z wierzchu, nieco miękka w środku, to nie jest taka super miękkość, no ale jeszcze wezmę jednego gryza tak bardziej ze środka niż z początku.
Istnieje pewna szansa, że nie będziesz zbyt obiektywny w ocenie, ponieważ nie jest trzecia w nocy i nie jesteś pijany po imprezie. <laughs> A jednak jest to jedzenie, które się zazwyczaj je, <laughs> kiedy wychodzisz z klubu.
Tak, a jest ona dosyć sucha. Słuchajcie, możecie mówić co chcecie. piętnaście lat temu, plus minus, jadłem ostatni raz zapiekankę. No i nigdy nie lubiłem, jak była sucha. Mimo wszystko, a tutaj no jest sucho. Jest ona dosyć mocno spieczona. E, zaletą sądzę jest tutaj ser, który jest dosyć gumowy. Przynajmniej są jakieś inne doznania niż chrupanie. I coś suchego, więc ten ser jest taki no dosyć sporo go tu jest. Mimo że jest spieczony, to czuję go dość sporo. Widzę, są tutaj kawałki pieczarek. Nie wiem, czy zobaczysz, takie malusie, malusie. Tych pieczarek nie ma tutaj za wiele, ale coś tam jest. E, no pytanie, czy za szesnaście złotych To jest dobra zapiekanka. Na to pytanie nie odpowiemy sobie jeszcze teraz, bo to jest nasza pierwsza zapiekanka dzisiaj z pięciu. Będziemy mieli też zapiekankę od uczestnika MasterChefa, więc no, będzie co porównywać. Więc niech to będzie nasz punkt wyjścia, Konrad. E, ale sądzę, sądzę, że chyba będzie lepiej. Sądzę, że chyba będzie lepiej, bo szczerze to e, no jestem, jestem troszeczkę zawiedziony. Troszeczkę zawiedziony jestem. Mm. Jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, żeby nie było, bo już są komentarze, że źle traktuję swojego operatora i nie, nie pokazuję jak je. Konrad, gryza?
Bardzo chętnie, dziękuję bardzo.
No, proszę, żeby, żeby było na kamerze, że, że jesz. <laughs>
W tej cenie mimo wszystko trudno konkurować z kebabem i e, wolałbym zjeść kebab niż tą zapiekankę. To nie jest e, to samo, co było kiedyś.
Nie jest to samo, co było kiedyś, nie? Ja też właśnie wychodzę z tego założenia, więc dobra.
Nie jest, nie jest.
To będzie nasz punkt wyjścia, czyli zapiekanka z lussi, kultowego miejsca, ale sądzę, sądzę, jeszcze oczywiście sądzę, dopiero to ocenię, ale sądzę, że chyba to miejsce żyje już tylko imieniem, które sobie wypracowało kiedyś, ale to nie jest chyba to samo już. Tak jest moje zdanie. Więc szesnaście złotych, zapiekaneczka z lussi. A idziemy w kolejne miejsce, bo jeszcze jestem głodny, tej nie dokończę. Drugie miejsce, rzut beretem od e, lussi, czyli zapieksy luksusowe. E, <laughs> I muszę powiedzieć, że e, chyba sądzę, że to będzie zapiekanka, którą będzie można najbardziej porównać do tej lussi, bo potem mamy już takie troszkę bardziej na wypasie kolejne miejsca. E, Za tą połóweczkę tutaj, bo to, to jest ważne, zamówiłem pół, pół zapiekanki, nie całą, zapłaciliśmy dziesięć czterdzieści, a całość kosztuje siedemnaście pięćdziesiąt, więc no, jest szersza na pewno od tej z lussi, no ale jest tutaj, mniej się dzieje, tak? Bo mamy tylko farsz pieczarkowy, mamy ser, no i mamy keczupik. Dosyć chrupiąca, przynajmniej wydaje się być chrupiącą, ale zobaczymy, jak smakuje. Nie, nie oczekuję dużo od niej. No, znów. Oczywiście tutaj na zewnątrz ta skórka jest fajnie przypieczona, w środku jest miękko. Tego farszu pieczarkowego na pewno jest więcej niż było w lussi, ale ogólnie szału nie ma. Serio, szału nie ma. Mimo że jest to znów miejsce dosyć popularne, jeżeli chodzi o zapiekanki, to i nie wiem, czy może ja po prostu oczekiwałem czegoś innego od zapiekanek i, i, i może za dużo oczekiwałem od zapiekanek, no ale to jest mm, bardzo przeciętne. Bardzo przeciętne.
No a teraz pytanie brzmi, czy wolałbym zjeść w Lussi, czy wolałbym tutaj przyjść na zapiekanki. Więc tutaj mamy większy wybór zapiekanek, bo jest, jest tutaj bardzo dużo składników, które możecie sobie dobrać. Więc sądzę, że jeżeli już miało się skusić gdziekolwiek na zapiekankę póki co, to raczej przyszedłem do zapieksów luksusowych ze względu na większy wybór, ale na taką tradycyjną to te szesnaście złotych z tymi wszystkimi dodatkami, które mieliśmy tam w Lussi, to chyba jest lepszy wybór. Jeszcze jeden plus tutaj. Mamy tutaj oryginalną orężadę, oranżadę, um, którą pamiętam z dzieciństwa, tylko teraz ona kosztuje sześć pięćdziesiąt, a ja płaciłem, a ja pamiętam, jak płaciło się za nią pięćdziesiąt groszy w sklepie. <laughs> Więc jest trochę droga. sześć pięćdziesiąt na oranżadę to jest bardzo dużo. Ale taka nostalgia, więc jeżeli miałbym połączyć zapiekankę plus orężadę, to na pewno warto tutaj wpaść, ale na samą zapiekankę, no póki co, no to Lussi pierwsze miejsce.
Jest to po prostu jedzenie pijanych ludzi. <laughs> Tak mógłbym to określić. <laughs> Jak nie ma nic innego na mieście, wychodzisz z imprezy.
Tak, Kon- Konrad stwierdził, że musimy zrobić odcinek, kiedy jesteśmy pijani i idziemy na zapiekanki, żeby je ocenić, także dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie taki odcinek. Wtedy się coś pomyśli i może ocenimy te zapiekanki jeszcze raz e, w troszkę innym stanie trzeźwości.
Wiesz, w wielu przypadkach po alkoholu jesteś bardziej tolerancyjny, nie?
<laughs> I to smaczniejsze rzeczy są, nie?
Więc u- uważam też, że kulinarnie to może działać.
<laughs> I nasza trzecia zapiekanka to zapiekanka od Pandy, czyli <laughs> zapiekanki u Pandy. I sądzę, że jest to zapiekanka, która, tak jak Konrad powiedział, najbardziej oddaje tą taką tradycyjną, którą ja pamiętam, jak wyglądały zapiekanki, jak, jak pachniały.
To jest wąska, dosyć cienka.
Tak, wąska, dosyć cienka, dużo sera.
Ketchup klasycznie polany zygzakiem.
Tak, dużo sera, ketchup polany zygzakiem, nie jest przeźroczysty ketchup, więc tutaj na pewno będzie odstępstwo od, od tego, co było. E, Jest szyneczka, są pieczarki. No jest to taka klasyczna zapiekanka, za którą zapłaciłem tutaj siedemnaście złotych, więc e, podobnie jak w Lussi, chociaż w Lussi oczywiście mieliśmy dodatkowo jeszcze tutaj suróweczki, jakąś kapustkę, jakąś cebulkę i tak dalej. Tutaj też możecie sobie to dobrać, ale, ale my wzięliśmy klasyka po prostu z ketchupem. Dobra, to co, Konrad, pierwszy gryz. Wygląda na chrupiącą, jest chrupiąca. O, już, już gołąbki się zebrały.
Moja teoria się potwierdza.
Środeczek jest um, dosyć miękki, tutaj chrupiąco na zewnątrz. Ketchup taki kwaśno-słodki. Mm, szyneczki nie dane było ugryźć, więc patrzcie, ile ona ma sera tutaj. To jest, zobacz, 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 Konrad. To jest chyba najbardziej serowa zapiekanka, jaką mieliśmy do tej pory.
Kryteria są takie, czy na trzeźwo ona jest do zjedzenia. <laughs>
Tak, sądzę, że ona jest na trzeźwo do zjedzenia. Sądzę, że jest mniej sucha niż mm, ta u Lussi. Jest na pewno lepsza od zapieksów. Ale, no właśnie, tutaj jest takie wielkie ale. Tak jak mówię, ja ostatni raz zapiekankę jadłem piętnaście lat temu i, i wydawało mi się, że ona smakowała kiedyś lepiej, że to był zupełnie inny smak, że ona była lepsza. A boję się po prostu, że z czasem moje podniebienie po prostu zrobiło się troszkę bardziej wysublimowane, to jest dobre słowo. Moje podniebienie przyzwyczaiło się do troszkę innych, no i lepszych smaków, nie oszukujmy się, no bo zapiekanka to nie jest jedzenie wysokich lotów, tak? To jest tanie jedzenie, które ma nas zapchać. No i muszę wam powiedzieć, że te zapiekanki troszeczkę mnie rozczarowują. No troszeczkę mnie rozczarowują. Nie mogę powiedzieć, że są niedobre, ale to nie jest coś, na co ja bym się, na co ja bym się osobiście skusił. Wolałbym wybrać kebaba na przykład. Ale wracając, jeżeli chodzi o zapiekanki, bo taka, o tym jest dzisiaj film, no jeżeli mamy tylko patrzeć przez pryzmat, gdzie zjecie zapiekanki, gdzie są one najlepsze, to z tych, które do tej pory jedliśmy, to to jest numer jeden, Konrad. Dobra, nasze czwarte miejsce. Zobaczcie, jaka mega zapiekana, e, zapiekanka, <laughs> zapiekane niebo w gębie. Jesteśmy na Zegrzu, e, troszkę daleko od Warszawy, e, no ale też mają lokalizację e, w Markach, więc tam możecie sobie odwiedzić tą ich zapiekan-, zapiekarnię? <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. E, ale tak, Marki, Zegrze, także jeżeli jesteście gdzieś w okolicy, to, to jak najbardziej możecie odwiedzić, no ale może tak, zobaczymy, czy powinniście odwiedzić, bo smak trzeba sprawdzić. Więc zapiekanka za dziewiętnaście złotych, dosyć duża, pokaźna. Mamy szyneczkę drobiową, ketchup, e, ser, pieczarki. No mówię, jest taka dosyć duża, nie, Konrad? Taka sporawa, dosyć chrupiąca, no ale o, wgryzę się, jaka ona jest wielka. Jeszcze jeden gryz z szynką.
Tej gołębi nie ma.
Jak makaron, tylko że ser. Mm, dobra.
Dobra?
Dobra, przechodzę do opisu. Powiedziałbym, że stawiam ją na równi z zapiekanką u Pandy pod względem smaku. Czyli te pieczarki, ten farsz pieczarkowy, ser, który też widzicie, jest, jest dosyć go tutaj, e, tutaj sporo. Ketchup jak ketchup, mówię, to nie jest torteksowy, prawilny ketchup, który powinien znaleźć się na zapiekance, ale to wybaczymy. Do tego szyneczka. E, no i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o smak, To jest na tym samym poziomie, ale, no właśnie, ale dla jednych to będzie plus, dla drugich minus. Dla mnie jest tutaj za dużo pieczywa. Jest ona po prostu za duża yy, i, i jak ją jem, to po prostu jedyne co czuję to jest, to jest pieczywo, tak? Bo jest go tu bardzo dużo. I tak jak powiedziałem, jedni stwierdzą, że to jest plus, no bo jest większa zapiekanka. Ja stwierdzam, że to jest minus, bo jednak jest trochę po prostu za sucho.
Ale chrupie.
Ale chrupie mocno. No, słuchajcie, dziewiętnaście złotych, najecie się tym na pewno, bo jest przeogromna. Konrad, ja sądzę, że ty też spróbujesz. Patrz, nawet ci ułamię kawałek. Mogę? Mogę? Ułamię, uda się? Udało się. Ale będziesz miał, się wgryziesz. Ale cenowo siedemnaście złotych, tutaj dziewiętnaście, czyli masz dwa złote więcej i trzydzieści kilometrów więcej.
Ale gdybyś cały dzień spędził w wodzie, to co, nie zmieściłbyś?
Tak, gdybyście byli właśnie nad zalewem i byli głodni i taka zapiekaneczka, sądzę, by weszła idealnie, że to jest idealny setting na taką zapiekankę. Więc jak dla mnie stawiamy ją na pierwszym miejscu razem z zapiekanką u Pandy. Potem jest lussi i trzecie, albo w sumie takie jakby czwarte miejsce to jest Zapieksy, tak? No ale przed nami jeszcze ostatnie miejsce, czyli zapiekanka od zwycięzcy czwartej edycji MasterChefa, Damiana Kordasa. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak tam smakuje zapiekanka, ja też jestem bardzo tego ciekaw, no to lecimy, no tak? Nie popływamy dzisiaj, czy jeszcze wskoczymy do jeziorka, do zalewu?
A jeszcze jest ciepło, słoneczko świeci, dlaczego nie?
Jeszcze jest ciepło, jest słoneczko, to lecimy. <laughs> Dobra, to nas na zapiekankę. No i dobra, czyli to, na co wszyscy czekaliście, czyli zapiekanka z warszawskiej bagiety od Damiana Kordasa, zwycięzcy czwartej edycji MasterChefa. I co można zobaczyć? Na pewno ta zapiekanka jest większa <laughs> niż, niż w większości miejsc. Mamy tutaj przede wszystkim bazę sosu pomidorowego, no i ta zapiekanka jest taka bardziej klasyczna, tak? Postawiliśmy, postawiliśmy na szynkę, ser, e, pieczarki, no i troszkę ananasa, żeby, wiecie, zrobić tego twista. To nie jest pizza z ananasem, zapiekanka nie jest włoska, więc sądzę, że nikt się na ananas nie obrazi za to, że mamy ananasa na niej. Ach, to co? Wgryzam się, Konrad, i, i, i próbujemy. Jest dosyć, jest dosyć chrupiąca, ale sądzę, że powinna być miękka w środku. Sera jest tutaj mega dużo.
Mhm. Powiem Ci, Konrad, i powiem Wam, że to jest chyba ta zapiekanka, która najbardziej przypomina tą taką zapiekankę, którą pamiętacie z dawnych lat, bo czuć tutaj pieczarki i to, to takie świeżutkie pieczarki. Ser, ser się świetnie ciągnie. Ketchup, nie wiem jaki mają tutaj ketchup, ale jest taki słodki. To nie jest Tortex, to nie jest przeźroczysty Tortex, natomiast pasuje. Pasuje naprawdę dobrze do tej pieczarki. Wezmę tutaj gryza z ananasem. No jak dla mnie, muszę Ci powiedzieć, że numer jeden. To jest zapiekanka numer jeden. Jest chrupiąca z wierzchu, środek, tutaj masa sera, pieczarek, ten sos pomidorowy robi tutaj świetną robotę. Tej szynki jest tutaj mało, mogło być więcej, natomiast całość, jako całokształt, jest mega dobra zapiekanka. To muszę Wam powiedzieć, że jest mega dobra. No i jeżeli chodzi o cenę, do takiego powiedzmy klasyka tutaj z ananasem zapłacicie dwadzieścia cztery złote. W porównaniu nawet do lussi mamy osiem złotych różnicy, ale bez wahania dopłacam te osiem złotych a, i jem zapiekankę tutaj, a nie w lussi. No taki jest mój werdykt. Macie tutaj jeszcze do wyboru masę innych zapiekanek, w, mas- w wielu innych smakach, wariantach smakowych. Ale słuchajcie, żeby nie było, że tylko ja mówię, że to jest najlepsza zapiekanka, jaką jedliśmy. Konrad, proszę.
Z wielką przyjemnością. Jest to całkiem dobra zapiekanka. Można było powiedzieć, że cena jest zbliżona do pizzy, ale ceny się teraz tak zmieniły, że teraz za dobrą pizzę trzeba dać e,
Że czterdzieści złotych, pięćdziesiąt. No tak, no jak dodatki jeszcze są jakieś tam swoje dasz, tak, no około czterdzieści złotych.
no od trzydziestu pięciu, nie? W górę.
Więc no, wiadomo, ceny poszły w górę. To nie już zapiekanka za pięć złotych, ale jeżeli lubicie zapiekanki, albo szukacie jakiejś dobrej zapiekanki, to na sto procent musicie, e, musicie tutaj
I spokojnie to zjecie na trzeźwo. W dzień.
spokojnie zjecie na trzeźwo w dzień, dokładnie, nie potrzeba być o trzeciej w nocy pijanym, także warszawska bagieta jak najbardziej. Polecamy oboje. Okej, to czas podsumowania. Wróciliśmy z Konradem sobie nad zalew, bo po tych pięciu zapiekankach jednak stwierdziliśmy, że niech się ułoży i odpoczniemy, ale okej, podsumujmy krótko i zwięźle. Słuchajcie, zapiekanki. E, nie ma co się oszukiwać, to nie jest jedzenie nie wiadomo, nie wiadomo jak wysokich lotów i nie możecie oczekiwać od zapiekanek nawet tego, czego oczekujecie od kebaba. Ale te zapiekanki, które jedliśmy, możemy śmiało z Konradem powiedzieć, że warszawska bagieta to jest jednak miejsce, gdzie ta zapiekanka była najlepsza. E, nie było za dużo pieczywa, było ono wystarczająco chrupiące i miękkie, do tego farsz, wszystkie użyte składniki, no nie ma co się oszukiwać, mimo że cena była najwyższa tam. No i drugie miejsce Panda ex aequo z zapiekanym niebem w gębie. E, tutaj mówię, zdania mogą się różnić. E, ex aequo dałem dlatego, że pod względem smaku było to samo, ale czy wy wolicie mniej pieczywa, czy więcej, zależy już od Was. Sądzę, że jeżeli chodzi o smak, mamy niemalże to samo. No i na czwartym miejscu, w sumie trzecie, czwarte, e, lussi.
Ta kultowa zapiekanka, która była taka, taka se, nie mam co, nie ma co się oszukiwać. No i na ostatnim miejscu zapieksy i tam byłem też rozczarowany tą zapiekanką. Także no, to już od Was będzie zależeć, gdzie się wybierzecie, ale jeżeli chcecie już się wybrać na naprawdę dobrą zapiekankę, no to warszawska bagieta jest miejscem, do którego powinniście pójść. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie o tej liście, którą ja stworzyłem, czy się zgadzacie z kolejnością. No i jeżeli macie jeszcze jakieś miejsca, gdzie sądzicie, warto jest zajść na zapiekankę w Warszawie, to czekam na Wasze komentarze. No i jak zwykle, jeżeli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tej łapki w górę, zawsze to doceniam, zasubskrybować kanał po więcej. No i widzimy się niedługo w następnym filmie. Cześć!